O kurde, ale mnie teraz kusi na tą, na Lilię na mida.
Lilię na mida, tą nową zwłaszcza, po nerfach, kiedy w early jest gorsza.
Tak. Jest niedużo gorsza, dwa, dwie sekundy większy cooldown na Q, a później może być dobra, naprawdę. Dobra. Jak popatrzysz na te portrety, no widzisz to na górze, nazwy teamów też?
Widzę.
Naciśnij tab. Jak naciśniesz tab, to zobaczysz, że są przesunięte w lewo te nazwy. Nie są wycentrowane w poziomie. Z jednej strony powinieneś widzieć koniec litery, a z drugiej strony nie masz. Jest zasłonione logo częściowo nawet. Widzisz?
Nie, nie.
Ale słuchaj, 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 to nie wszystko, bo po prawej na górze napis runda pierwsza jest jeden albo dwa piksele za dużo, nie, za wysoko. Nie wiem, czy to jeden, czy to dwa piksele, ale przez to nie jest na tym samym poziomie, co zero zero zero. Nie jest na...
Ej, ej, midlaner, chodź. Mieliśmy invade'a zrobić, a to tyle z invade'a chyba.
Invade'a przegadaliście całego.
Oj, to dobra, ale Jaycik i tak poszedł na topa.
Nie, minuta trzydzieści invade, je- jeszcze jest czas.
<laughs> Dobra, w następnej grze pójdziemy.
O, <laughs> się dogadali.
Wardzika mi możesz nad blue postawić, wiesz?
Ale zepsuli starzyści, zepsuli.
Ja tam do topa do mida zagram jakoś po blue.
E, tak, Kubuś wiedzą, że, że ten, że streamuje.
Tak to jest, wiesz, jak można coś.
No, jednak Sylas na topie.
Jak będzie u mnie tło słychać tam, to dajcie znać, dobra? Zmień na push to talka.
No i dziękuję pięknie.
Stracimy coś? Hm.
Bo
Trochę lepiej, że Irelia nam idzie.
Tam na Sylasa stoisz dobrze dosyć, na topie?
No, no.
Ale pięknie.
blisko było.
No ale nie, no rzuciła W, cudownie. Co nam idzie?
Idę, idę. Dobra, dobra, luz, nie dobiegnę.
No, ona tutaj.
Nie wiesz, myślałem, że może będzie do końca.
Dużo dipsa gość w ogóle dostaje.
Są ważne tu Irelkę na początku.
Czyli co, Lilia O P?
O, Lilia naprawdę dużo bije. Ale teraz ona jest nawet lepsza w late'a niż ten. To już nie jest taka postać early mid game, nie? Tylko wydaje mi się, że to będzie late game carry. Ale taki dziwny. Generalnie myślę, że ona będzie nerfów potrzebowała, nie? Jak ludzie trochę nią pograją. Ogarną.
Expa trochę ci z mida ukradłem.
No, widzę, widzę. Ale to nic.
Uważaj na trolla na topie, bo on już pewnie kończy reda.
Nice, pięknie. Ktoś tu mówił Lilia Troll?
Co? Lilia Troll? A to jak...
Właśnie nic nie słyszałem chyba.
Debil jakiś musiał mówić, bo to jest przecież broken.
Nie, nie, nie ma jak...
Dawaj w kraba, bo on nie może zejść.
A jak coś, to tutaj tego właśnie będę robił.
A ja się recalluję jak coś na midzie.
Tu zdążę.
Dobra, troll jest na topie.
Idę do ciebie. Bierzemy go?
No, no.
Wydaje mi się, że tego, tego dolnego kraba powinniśmy zabezpieczyć jak najszybciej też, nie?
Dobra, dobra, chyba tyle. A kurwa, mogłem. Dżungla bez flesza, wiesz?
A możemy zaraz dive'a zrobić na slesie.
Jak dolnego kraba to chwila, przy
No właśnie tu tak się czaje, nie?
Trundle przypadkiem nie był na ten? Na topie?
No był, był,
No był na...
Trundle się co, cofnął się teraz, dopiero się recallnął.
bez flesza.
I on teraz będzie szedł na dolną stronę mapy, na kraba pewnie.
Nie, chyba nie, stary, co? Ja też tam będę szedł, to możecie zabezpieczyć to jakoś.
W sensie, nie?
Ale szczerze to chyba będziesz za późno, no bo on się już zrecallował, nie?
No to jest wizja, to jest wizja.
No, ale coś może po drodze zrobi.
Plus to też jest fala z dużym.
Bez flesza jest.
On nie ma dżungli, także nie ma nic do robienia. Ma dwadzieścia creepów, to wszystko zgarnął na dole chyba.
Nie, ja muszę zostać, bo to jest fala z dużym, nie?
Ta, ta, ta. Ja tam pójdę, zajrzę, najwyżej to chuj już tam.
Już to taka zaraz.
Dobra, zrobił. Dawaj, dawaj, dawaj.
Jak coś, ta Irelka zawsze za daleko wychodzi.
Pobytujesz?
Ona, myślę, że da się zaraz.
Widzę właśnie.
Nawet, nawet ona będzie szukała na mnie inicjacji z tym minionem, tak myślę. Nie? Zaraz. Okej, nie ma wizji.
Warda nie ma, już zobaczyłem. Postraszę trochę.
Tak naprawdę, bo jak chcesz, to mogę puszować mocno. Możemy zrobić Prio i Drake'a.
No to za chwilkę, co?
Szybkiego.
A tu Trundle będzie, Warda niszczy.
Jest Trundle.
Jak chcecie zrobić prajo, to my się cofniemy wpierw, dobra?
Słabo będzie słychać trochę, wiesz?
To jak chcecie zrobić prajo, to my jedynie pójdziemy w pierwszy cofnąć.
O!
Oj, uciekaj. Trundla, Trundla.
Ja muszę na dół.
Jesteście dwóch na czterech.
No bigo, bigo, bigo.
Kurwa. Ej, mogłem się wyfleszować. Dobra, nice.
Dobra, git.
Jeden za jednego? Mhm.
Tak.
Powiem szczerze, jakbym szybciej zareagował, to bym się jeszcze wyfleszował. Byłoby jeden za zero.
A fleszyka miałeś, no mogłeś, mogłeś. Ja nie wiem, czy ja musiałem tutaj.
No, no, no. Ale powiem ci, że chyba na koniec mnie ugryzł gość, nie?
Chyba tak.
I dużo zadał. Źle wyliczyłem.
A, zeżarł cię. Dobrze, że oni potem mojego klona zaczęli bić, to być ładnie wyszło.
E, jakie rangi? E, wysokie, tak jak patrzyłem z mojego teamu, mają D dwa, mamy jedną D cztery i mnie, a przeciwne to nie patrzyłem. Chyba jakieś niskie dementy na średnio.
<laughs>
Nie, no bo ja, ja pierdolę, nie no, przepraszam teraz.
Stary luz, ja widziałem, co tam się stało. Ja bym to jeszcze głośniej tam poszedł chyba. <laughs>
<laughs>
Nie no.
Wiesz?
Super, pięknie.
Skasowali mnie.
Drake? Może?
Ty, ja teraz na tym side nie jestem, wiesz?
Trundle topside? Mnie to aż trochę kusi, żeby zrobić tego Drake'a nawet bez ciebie z samym botem.
No to oni to popuszują jak coś.
No, możemy.
No widzę, widzę.
Ale nie, teraz już zejdę na topa.
Idę do ciebie tam, może się wbiją? Nie, dobra.
Albo... O! Uuu. A jeszcze ja spróbuję rzucić, a...
Trundle bez flasha jeszcze jak coś, ale już bodajże nie, czterdzieści sekund.
Jest! <laughs> Mamy go!
To trafiłeś?
Tak.
Zajebiście.
Będą mieli lepsze wymiany, więc będzie trzeba uważać, dobra?
E, górna dżungla Trundle.
Dobra, teraz. Idziemy tam? Albo na Irelię?
E, możemy na Irelkę, tylko Irelia jest bez erki, ale ja też nie mam i nie mam za bardzo jak jej przytrzymać. Myślę, że ona się obróci na mnie?
To ona się ciebie boi. Niego, niego, niego.
Nie, ale się boi gość.
No, to ja tu stanę, tu się będę cofał.
On, on tu wróci. Bo jak tutaj zaczekasz...
Dawaj.
Trochę czym idzie.
Masz go?
A, idę do ciebie, idę do ciebie, no spokojnie.
Trundle do zrobienia, ja odfleszowuję. On chyba zginie, on się powinien dopalić. A kurwa, końcówka.
Ale go mam. Wyjdziecie z bota?
Mamy przechodzić?
Ta, ta, ta.
No, za późno, za późno.
Kurwa, ja nie złapię. Chociaż? Nie.
Ta, ta, ta.
Tu, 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 tu.
Zamykamy bota.
O, ale ich macie, nice.
O kurde.
Su- o, no dobra.
Ładnie, ładnie.
Sorry, stary.
Chwilę killa nie zabrałem.
To jest przyzwyczajenie, nie?
Spoko, spoko, spoko. Poszło, poszło super.
Ale blisko z tym Trundlem, myślałem, że zdechnie jeszcze.
Czy ja tam potrzebny jestem przy smoku?
Szybszy ode mnie sporo jest, wiesz? Nie wiem czemu.
No.
Myślałem, że go trafię tym kół.
No wiesz, on jak rzuci W, to strasznie biegnie.
No tam też close było.
I on ma niebieskie runy, on ma water walking pewnie.
Ja ci chciałem oddać tego killa tam ziomek z tym Jace'em, ale tego.
Nie jestem potrzebny, nie?
Ale coś mi się Q za szybko kliknęło.
Ta, no.
<laughs>
Że to od Kha'Zixa takie zboczenie.
Nie, spoko.
<laughs>
Do przodu jesteśmy.
Zostawiamy tego trolla tam. Ja muszę cofnąć koniecznie.
Uważaj, bo Trundle.
To ja agresywny build idę.
A Trundle idzie tutaj do nas, tak?
No, no, no.
Aha, okej.
No może iść.
Szkoda cholera, bo jest fala z dużym.
Czy zszedł stamtąd, no idź.
Będzie puszczać ulta. Zaraz, ta tą Aszką.
Wiecie co, poczekajcie chwilę, no bo ci ja Reda zrobię, będę miał erkę, podejdę może do was.
Wiesz co, nie, nie, bo akurat Line Prejo jest w tym momencie na nich, my musimy się tak czy siak cofnąć.
Ale mi się podoba.
Dobra, dobra. Tylko ja pamiętam, teraz super silny jestem, to...
Zajebiście mi się podoba, jak ta Irelka nawet y, do minionów boi się podejść z Q.
Chłop strasznie pasywnie gra.
Przypomnij mi, kim grasz na midzie?
Co przypomnij?
Przypomnij mi, kim grasz na midzie?
Lilio?
<laughs>
No.
Czy to cię powinno trafić w ogóle teraz?
A, dobra, nie idę.
Nie jestem pewien.
Tak dziwnie te shurikeny weszły.
Yy, Trundla zaraz na midzie pewnie będziesz miał, wiesz?
A też tak myślę.
Ja tu dżunglę postaram się wyczyścić cały i gdzieś będę podchodził tu do was. Może Heralda jakiegoś miśka zrobimy.
No masz prawo na topie.
Dobra, git. Tylko tu skończę.
Super, pięknie.
O.
Ej, czy tylko mi nie poustawiało ludzi w ogóle w tabeli?
E, mi też nie. Trzeba było sobie poprzestawiać. No bo... Chociaż nie wiem.
No bo masz Clasha, gdzie wybierasz rolę?
Ej, dawaj, dawaj, dawaj mapa.
Idę, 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 biegnę, biegnę, biegnę. Na czas. Tędy. Dawaj, stary, dawaj, my ich mamy.
No chyba nie.
Chyba nie.
Kurwa, no.
<laughs> Ale biedna jest ta na midzie.
Ona nic nie może zrobić, naprawdę. Ona rzuca Q do miniona i dostaje Q ode mnie. A to bije strasznie dużo dipsa.
Kurwa. Dobra, mój błąd. Już się zapewne poczułem trochę.
Aszka ma R K?
Te, tak. Chociaż? Nie, pewnie jeszcze za jakieś piętnaście sekund. Ale nie zmienia to faktu, że i tak nie możemy się wymieniać. W sensie, cofnijmy się. Co?
No spoko.
Mam pinka do tribusza to.
Nie no, to jest po prostu cudowne, jak ona teraz czyści falę, nie?
Żuka możesz Lilio wziąć, wiesz? Na górze wolny jest.
Eee, ja wezmę zaraz, chyba że to nie do mnie.
Ale nie, to ja już podbiegnę, to pod Herolda.
Uuu.
Ale im zostało H P.
No ale to...
A ma ktoś tepa? Nie.
Nie. Tu jest ward akurat. Nie ma tego.
Loko.
Szkoda.
No ale nawet jeśli do Aszki, to Jaysikiem jakby tepnął i dostał slowa.
Byli bez niczego, nie? Mieli tylko H P.
One miały strasznie mało H P i chyba manę nawet.
Nic nie mieli. Nic.
Sylas bez T P.
Dobra, jak coś to krzyczcie, ja zaczynam tego Herolda.
Dobra.
Ja będę puszował mida mocno.
No tu jest.
To jak coś będę miał prio.
Puszuj, puszuj, cały czas na puszu go trzymaj, to ja tam puszczę od razu go.
A! E, no ten Herald, ale on już rozwala wieżę jak coś, nie? To już jest na hita.
Właśnie o to chodzi, to otworzymy.
No tam od dwóch staków rozwala.
Tak naprawdę tej reli teraz tutaj nie ma. <laughs> Nie, nie wiem, czy ono poszło. A w nie jest, dobra.
Dobra, to tam gania się z nią. Trundla możesz mieć tutaj. Idzie od dołu, popatrz.
Jest Trundle nam idzie.
Ładnie. Dobra, mam miśka, puszczamy.
Ten Trundle... O, dobra, Trundle idzie na bota. Ej, to puść, puść tego miśka.
Dobra, ja też... Możesz biec, możesz biec, on zniszczy.
No, go nie, nie, nie trzeba go eskortować.
Ej, uciekają na idzie.
Uwaga na bocie, uwaga na bocie.
Idę też z Lilią.
Ten Trundle po naszej wizji przeszedł, kurde. Uciekniesz? Ma, masz zonię? Masz zonię może?
Eee, nie wiem.
Chodźcie, chodź, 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 chodź.
O, kurde, ugryzł mnie.
Ja idę tędy, tędy idę.
Nie, nie, nie możemy chyba. Kto się tepa?
A możemy, dawać. Dawać, dawać.
Irelia typuje.
Ciężko, ciężko, ciężko.
Oni są bez niczego.
Nice.
Ho, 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 ho.
Mam R K, R K, R K? Tankuję, tankuję. Już nie tankuję. Dobra, git, zajebiście.
O kur... A, dobra. Nie!
O, dostałeś jeszcze hita?
<laughs> Tak, to sam się zdziwiłem, wiesz?
Co? Ej, nie widzę.
Znaczy, nie wiem, czy nie poszło na mnie to prajo.
No.
Znaczy prajo.
Ja musiałem ją dobić, bo mnie zajebała. A tu... Dobra, Gold się wyzerował na nie, Worf.
A ładnie, ładnie. <laughs> A powiem, jak, jak zobaczyłem tylko T P K od Irelki, to myślałem, że nie możemy podejmować.
Nie no, ja zajebistą pozycję miałem, wiesz?
No, tam trzy osoby podbiłeś. Chyba, jeśli kojarzę po głosie dobrze, Wukong, tak?
Tak, tak, tak. Podchodzimy od razu pod smoka, bo wstaje nasz, ich nie ma.
O, ale mam golda niewygodnie, kurde.
Golem.
Możesz jakąś wizję Morganu tu zrobić.
Tu?
Znaczy w sensie koło Drake'a.
A, dobra, myślałam, że tam chcesz wejść.
Widzisz, Lulu chodzi. Nie, nie, ja to nigdy nie byłem.
E, oni się tutaj jakby zasadzali trochę na tego Drake'a.
Bo smok, nie?
Na razie erki nie mam, bym poczekał chętnie. Oj, cofajcie, cofajcie.
Uciekniesz? Ciężko może być.
Nie, ja mam flasha.
O, dobra.
Uciekniecie, dobra.
Tylko nie wiem...
Ja w międzyczasie biorę wieżę na topie.
Dobra, to ten Drake bezużyteczny jest, zostawiamy.
No... No ja się...
No oni go nie robią raczej.
Ja się wracam, bo cały item
Robię.
Robię, robię.
teraz mam.
No.
Znaczy, ja...
Próbujcie, chcecie zabrać, ja tam nie będę wchodził.
Aż taki bezużyteczny to nie jest, bo oltaszki, to wiesz.
Znaczy, to stary, ale nie, nie żeby się, wiesz, tam zabijać o niego. Bo ja mógłbym przeskakiwać i próbować zabrać, ale to wiesz, serię bym oddał.
Irelia idzie topa. O,
Wróciła. O Boże, Irelia.
Od góry, góra, góra, góra.
To my idziemy na topa czy na bota teraz?
Ładnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
raczej mi da powinniście iść.
No, dobrze, oni się...
No, idę teraz.
<laughs>
Nie wiem, czy powinniśmy iść tego mida, patrząc na to.
Za mocna ta Lilia.
Cześć chłopaki. <laughs>
Małpata! <laughs>
O tego, jeszcze tych, jeszcze tych dawać.
Quadrapenta, quadrapenta. O nie!
O kurwa, sorry.
O, <laughs> okej.
Super.
Nie, penta!
Jest!
Moja penta!
Ej, sorry.
To się zawsze dzieje. Ej, nie wiem. Ciekawa gierka taka.
O, o Jezu. Zostawiamy już.
Nie, free inhib.
Ale to im golda dasz później z dużych minionów.
Po co? Nie otwieraj.
Aha. dwieście I Q. Mogę?
Co oni robią, że się we mnie wbijają cały czas?
Skraba chcesz? Dobra.
Chyba cię po prostu nie lubią, ale mogę się mylić.
Tak chyba.
Ale gość, gość podchodzi, a wie, że później będzie musiał się wyfleszowywać. Jak mnie zatrzyma.
<laughs> Może nie wie.
Może nie wiem. E, to jest już po reworku, jak coś. Już cztery staki z Q tylko ma, e, ma tego dodatkowego heala, Lilia. Powiem wam, że jest naprawdę mocna. Naprawdę nie wiem, dlaczego zdecydowali się na takie zmiany, bo już jak to widziałem, no to waliło mi dosyć mocnym czempionem.
Fajna giereczka rozgrzewkowa wchodzi.
To prawda? Pierwsza gra dnia.
Baron w dwudziestej?
No możemy podejść coś.
Mm. Możemy. Ale też możemy tak naprawdę otworzyć jeszcze górnego inhiba wcześniej.
Albo bota możesz i chociaż.
Lol.
No to podchodzę.
Okej.
Mam ją.
Tutaj jest małpa na plecach.
Naprawdę!
No co? <laughs>
Dobra, kończymy chyba.
No.
Ty, ty erkowałeś, tak?
<laughs> Tak. I puściłeś, puściłeś ku dokładnie w momencie, w którym akurat to doleciało.
A i tak by zginęła. A ja nawet zadobiłem chyba nie sku. O! Będzie się wbijała, mówię wam. Nie? Kurde. No to była szybciutka gierka.
Dobra, super, kanapki jeszcze zdążę zrobić.
O. Speedrunie Clasha. A najgorsze jest to, że teraz będziemy strasznie długo czekali na drugą grę. To jest to, co jest
No.
Nie.
No z pół godzinki pewnie.
wkurzające.
Nie można, mam rozumieć, zagrać Arama w trakcie?
Mm.
Nie ma.
Wydaje mi się, że nie. A szansa na to, że druga gierka się skończy tak szybko, jest mała. O, wiecie, co by było fajne? Ja o tym raz yy, myślałem, że powinni dać możliwość wejść na spectata do gry, która jest grana, jak, jak szybciej skończysz, nie?